Mamy za sobą trzeci dzień na Romaniacsie. Wczoraj dostaliście film z drugiego dnia. Nic tam nie dogrywałem, nic tam nie opowiadałem, bo to był maraton stage i to polegało na tym, że jechaliśmy jakby praktycznie w linii prostej przez góry do jakiegoś tam innego miasta i tam nie mieliśmy dostępu do naszych ekip serwisowych i tak dalej. Więc ja w połowie trasy oddałem swoje GoPro Marcinowi i Marcin się wrócił do nas na bazę i wrzucił tamten film. Ale jakbym miał podsumować tamten dzień, to był w porządku. Na pewno był najlepszy z tych wszystkich trzech, bo początek był bardzo szybki. Znaczy no dobra, nie był bardzo szybki, był taki po lesie, taki single track między drzewami, mega wybity, mega dziurawy. I myślałem, że jadę beznadziejnie, a się okazało, że miałem najlepszy czas, byłem pierwszy w klasie swojej. Potem były takie przejazdy niezbyt ciężkie, a nic takiego, tylko że takie niesprzyjające trochę Tenerze, bo było tak wąsko miejscami, że <laughs> po prostu mi ten motor nie przechodził, nie przejeżdżał i były nawet takie sytuacje, że musiałem skały wyrywać, żeby ten motor przejechał. Raz też się zakopałem w jakiejś tam kolejnie, więc tam chwilę zajęło wykopanie go z powrotem, ale generalnie ten dzień był bardzo fajny. Powrót był fajny, znowu szybki, także to było spoko. I skończyłem ten dzień na czwartym miejscu i dzięki temu też wskoczyłem na Tomek chce odpalić motor.
Cięcia.
Więc tamten drugi dzień skończyłem na czwartym miejscu i to też mi dało czwarte miejsce w generalce.
Jesteśmy po wyścigu. Teraz mamy taką sytuację, że tutaj jest park maszyn, a tutaj jest strefa serwisowa. I teraz tak, możemy naprawiać motory tutaj, nie możemy dostawać pomocy z zewnątrz i możemy używać tylko tego, co mamy ze sobą, albo ze stoiska Milwaukee. I jak już skończymy, to musimy wstawić motor na padok do parku maszyn i już nie możemy go wyciągnąć do jutra. Na razie używam tego potwora, jeszcze nie wiem, jak tego się używa, ale muszę dokręcić z momentem te śruby, bo zmieniłem sobie pozycję wpuszczenia lag w amortyzatorach, bo udało mi się jechać z polem tak z 10 minut i widziałem, że jemu dużo lepiej motor skręca, jak jedzie na siedząco, a mi wyjeżdża w przód. Dlatego lagi wypuściłem tutaj. No i tyle, zobaczymy. Klamka jeszcze. I chyba tyle, poza tym nie ma straty. Jednak jest zmiana planu. Chłopaki mało mają ósemek i dziesiątek, wszyscy się rzucili na ósemkę i dziesiątkę, więc uruchomiłem swój zestaw, wszystko tym zrobię. No.
Było widać, że to tempo jest na top 3, więc jakby byłem mega nastawiony na walkę tego dnia trzeciego. Dzisiaj początek miałem taki, że masakra. Trasa była taka szybka, taka na początku techniczna po lesie i tam już łyknąłem trzeciego gościa, trzeciego, tego, który był trzeci w generalce i odstawiłem go. Potem były mega szybkie przeloty, no i tam dogoniłem dwóch pierwszych. Wyprzedziłem ich i to była już tak naprawdę połowa trasy. Na service point dojechałem pierwszy i tam spoko był ten czas. No i taki byłem nakręcony fest, <laughs> żeby jechać dalej, ale okazało się, że... Znaczy no w sumie nic się nie okazało. No potem wyjechałem z service pointu, dalej jeszcze było fajnie tak po lesie jak te poprzednie dni, więc tam szło ok, tam nikt mnie jeszcze nie dogonił. Dojechaliśmy wysoko w te góry, tak aż nad Transalpiną byliśmy tak naprawdę. I zaczęła się jazda, takim, jechaliśmy zboczem po prostu wzdłuż zbocza po trawersie. I kurczę, to jest coś takiego, że tam tylko tam czyhają kamienie na to, żeby tą Tenerę mi zepchnąć w ten dół i ja byłem taki podjarany tym, że tak mi idzie, że jestem pierwszy, chciałem tam atakować mocno i powinienem był zwolnić trochę, jechać ostrożniej. Nawet trochę tak zrobiłem, bo puściłem przed sobą jakiegoś tam zawodnika z brązu, żeby jechał przede mną, a ja go dojechałem, jakby jechałem szybciej od niego. No ale mimo to i tak na takiej skale, po prostu wjeżdżając na skałę, tak się łączyła ścieżka, w takie jakby V powiedzmy, i tu w tym dole tego V był taki suchy potok z takich wielkich głazów. No i ja właśnie na tym przełamaniu, tam była taka skała, jak tam zakręcałem, to dostałem strzała z prawej strony, no i spadłem razem z motorem w dół w te głazy. I co? I no poleciałem tak na ręce, tak dosyć daleko. Motor poleciał na mnie, na szczęście ja wylądowałem między takimi dwoma wielkimi kamorami, a motor na nie, jakby na tych kamieniach. I tylko przytrzasło mi nogę. No, ale tak dosyć byłem w mocnej panice, tam krzyczałem, żeby ktoś mi pomógł, gościu przejechał jakiś po prostu obok mnie, nie zatrzymał się nic. Wytargałem tą nogę spod tego motora, zacząłem go dźwigać, nie dało się go dźwignąć, bo on był w dół kierownicą i tam było tak naprawdę stromo. Dźwigłem go tak może z takiej pozycji do takiej i już nie mogłem. Dałem go na kolano, chciałem zebrać trochę siły, żeby szarpnąć jeszcze raz. No ale w końcu przejechał jeden, drugi, trzeci, czwarty, aż w końcu gościu, który do tej pory cały czas był pierwszy w generalce, mi pomógł, który wygrał pierwszy dzień.
On mi pomógł, pojechał dalej. No i poturbowało mnie mocno, bo <laughs> kciuka mam rozciętego bardzo, paznokcia to już zaraz nie będzie i opuszek jakby, tu skórę, no i tak trochę głębiej jeszcze mam obcięte. No i te palce mam mocno poobijane, na tyle mocno, że jak tu sobie zginam w taki sposób, no to tu mogę tylko tyle i nie mogłem potem hamować <laughs> tym palcem, tylko musiałem dwoma. Nie mogłem trzymać kciukiem kierownicy, więc trzymałem tylko małym palcem i na zjazdach małym palcem i tym, który też jest opuchnięty i też fest boli. One są tak opuchnięte, jakby są napompowane aż. No i jakby to mi tylko doskwierało wtedy. Teraz jak już jestem z powrotem, no to trochę więcej mi się rzeczy odezwało. Mam tu na pewno mam naciągnięte. Kiedyś miałem tutaj w ramieniu coś naciągniętego i to było też na zawodach. Tak samo spadłem jak teraz i tak samo mi przeskoczyło tutaj ścięgno. No i kiedyś to się skończyło tym, że na drugi dzień nie mogłem ruszyć ani 10 cm do góry ręką. I mam nadzieję, że nie będzie tym razem powtórki z rozrywki. To się okaże jutro. Poza tym mam zbite biodro, łydkę mam cholernie zbitą. No i tyle ze strat. Potem dalej trasa było bardzo ciężkie rycie jak dla mnie, bo było w bardzo miękkiej ziemi. Ja gdzie tym motorem chciałem podjechać metr, to on mi się kopał po sam silnik. Nie mogłem nic zrobić. Tam dużo czasu spędziłem. Przepychałem go po trawersach, a nie miałem już tej siły, bo tak mnie wypompowało tamta poprzednia sytuacja, to było dosłownie 200 metrów dalej. Potem był przerąbany zjazd i tyle. Potem była dojazdówka niemierzona, to ledwo tą dojazdówkę mogłem jechać, ale jakoś tak to trochę trwało ponad godzinę i tak się ogarnąłem trochę i potem ostatni odcinek 20 czy 30 minutowy mogłem jeszcze dojechać i tak, no tempo nie było najlepsze, ale po prostu dojechałem, więc chyba dzisiaj skończyłem dopiero na 13 miejscu przez to wszystko, a w generalce chyba jestem szósty. Także troszkę mi to wszystko zepsuło. Teraz co? Teraz sprawa wygląda tak, że fajnie by było to już ukończyć, bo jakby to jest najważniejsze i to jest taki główny cel. Wiadomo, że chciałem powalczyć o to podium, no ale podjąłem ryzyko, nie opłaciło się, jakby Muszę mieć takie tempo, jak miałem dzisiaj, to musi być nie moje 100%, tylko 90% i po prostu i tak jechać cały wyścig, więc trzeba to trochę podkręcić. Też już wiemy, co w motorze trzeba lepszego zrobić. Także jakby jest nauka wielka. No i co? Teraz oby tylko ciało pozwoliło mi jutro ukończyć, bo jakby motor, no motor jest poobijany, zaraz zrobimy, o, Tomek idzie, właśnie naprawia furę. Porobię jakieś przebitki, jak motor wygląda, już jest trochę ściorany, tak szczerze. W sensie, no nie no, mamy gmole, więc te gmole tak naprawdę przyjmują wszystko. No, ale jakby Nie przypomina Tenery, Tomek mówi.
On nie przypomina Tenery.
No zobaczymy, no. No i tyle. Trzeba trzymać kciuki za to, żebym jutro wstał. Kuleję trochę, znaczy no trochę, no kuleję, ale jakby to chyba mi aż tak nie przeszkadza. Mam tu mocno wszystko popuchnięte, ale w różnych stanach jechałem. Najbardziej się boję o tą rękę, o to ramię. A reszta to ten palec i te wszystkie palce, to już teraz na dojechanie, no to myślę, że jakoś się to uda. Aczkolwiek zapowiadają najtrudniejszy dzień ze wszystkich, także będzie ciekawie.